Nie prosimy o kasę, prosimy o miasto.
Zajmowania miejsc jesteśmy w telewizji i tak wszystko widać. Prosimy o bezwzględne stosowanie się do trenerem zespołu z Mielca jest Tomasz Fornalik. Akcji drużyny gości już z miejscową Lechią 2-4, natomiast mecz dzisiejszy
50 minut i to dlatego zdziwiłem się, jakbym tego nie widział.
I umocnienia pozycji naszej firmy, zwłaszcza na rynku dostawców rozwiązań elektronicznych dla przedsiębiorstw transportu publicznego, także w zakresie produkcji form wtryskowych, wyprasek i obróbki.
3 tygodnie. Tyle Stal Mielec czekała na kolejny mecz na swoim boisku, drugi w Ekstraklasie. Zobaczmy, z jakimi nastawieniami przyszli na mecz kibice.
Jaki wynik obstawiasz na dzisiejszym meczu?
No, jeśli dobrze pójdzie, to powinniśmy tak z 2-1 powinno być. 2-1 się skończy.
Czyli pierwsze zwycięstwo Stali Mielec w Ekstraklasie.
Tak. Mam nadzieję, że w drugiej połowie strzeli Prokić.
Dobra, dzięki.
Dzięki.
Z jakimi nadziejami przyszedł pan na dzisiejszy mecz?
Przyszedłem z nadziejami na pierwsze zwycięstwo Stali, ale po grze w pierwszej połowie widzę, że o tą wygraną będzie bardzo ciężko i typuję wynik remisowy.
Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.
I dziękujemy wam, drodzy kibice. I dziękujemy wam, drodzy kibice.
StalMielec wygrała po raz pierwszy od 24 lat mecz w Ekstraklasie. Jak spuentujesz to dzisiejsze spotkanie?
Świetny mecz, co prawda jest jeszcze parę mankamentów w grze drużyny, aczkolwiek mam wrażenie, że idziemy bardzo do przodu. Świetny mecz Mateusza Maka, dwie bramki, no i piękna akcja w ogóle na 3-2, bardzo, bardzo ładnie to chłopaki zagrali. No i mam wrażenie, że te kolejne zwycięstwa będą przychodzić z jeszcze większą łatwością, no i w końcu drużyna złapie taki rytm meczowy i będzie to wszystko ładnie wyglądało.
Emocje dzisiaj były do samego końca.
No jak słychać, głos troszeczkę zdarty. No po prostu naprawdę, no cieszymy się bardzo. Były dwa mecze, gdzie prawie udało nam się wygrać, no a dzisiaj w końcu jest ten dzień, mamy to zwycięstwo. No i myślę, że wszyscy w całym mieście są bardzo zadowoleni.
Jednak tak najlepiej, że w Mielcu się to udało, to pierwsze zwycięstwo. Jest taki akcent, że z kibicami prawie 4000 na stadionie. Musiało być wielkie emocje i wielki klimat.
No zawsze zwycięstwo przed własną publicznością na pewno zawsze smakuje lepiej niż to na wyjeździe. No kibice przychodzą na stadion po to, żeby właśnie wesprzeć swoją drużynę, no i starają się ich wspomóc, tych zawodników. No i akurat udało się, że dzisiaj i doping był świetny, i zawodnicy stanęli na wysokości zadania. No i ładne zwycięstwo, 3 punkty są nasze.
Dzięki wielkie.